Przedstawię sprawozdanie z działalności z okresu do 25 sierpnia. A więc tak, w podsumowaniu działalności Straży Gminnej w Małym Płocku w okresie od 1 stycznia 2014 do dnia 25 sierpnia 2014 w ramach wykonywanych ustawowych zadań ujawniono 847 wykroczeń, które są w toku czynności wyjaśniających. Wynikiem zakończenia ujawnionych wykroczeń było wystawienie 417 mandatów karnych na kwotę 107 950 zł oraz sporządzenie 275 wniosków o ukaranie do sądu karnego. Jak zwykle zdecydowaną większość wykroczeń mających na terenie gminy Mały Płock są wykroczenia ujawnione za pomocą urządzenia samoczynnie rejestrującego Fotorapid. Resztę stanowią wykroczenia porządkowe. Ostatnio nasiliły nam się wykroczenia z artykułu 140, czyli nieobyczajny wybryk. Resztę stanowią też wykroczenia z artykułu 77, czyli niezachowanie ostrożności przy trzymaniu psa. Średnia prędkość pojazdów rejestrowanych to jest nadal powyżej 80 km na godzinę. Z dotychczasowych analiz i obserwacji przeprowadzonych z działania urządzenia można zdecydowanie stwierdzić, iż urządzenie to pozwoliło na zredukowanie badań nadmiaru prędkości w znacznym stopniu, co przełożyło się na poprawę bezpieczeństwa i ułatwiło mieszkańcom gminy codzienne funkcjonowanie. Jednak z uwagi na położenie miejscowości Mały Płock na drodze krajowej 63, przekraczanie prędkości jest nadal nagminnym wykroczeniem. Z uwagi na zmianę koloru urządzenia teraz na żółty obudowy urządzenia radarowego zarejestrowano znaczny spadek rejestrowanych wykroczeń, także nadal tendencja jest spadkowa. W ramach współpracy z Komendą Powiatową Policji prowadzone są wspólne patrole z jednostkami sekcji ruchu drogowego oraz dzielnicowymi, mającymi na celu poprawę bezpieczeństwa oraz wzajemną pomoc w trakcie pełnionych służb. W ramach pełnionych służb wykonywane są coroczne akcje, które tutaj były już wcześniej wspominane, nie będę tego wymieniał po raz kolejny. I chcielibyśmy się włączyć w coroczną akcję zakupu odblasków właśnie w związku z zmianą ustawy. Ogólnie prowadzimy to co roku, także mam nadzieję, że tutaj pani skarbnik się przychyli na ten drobny wydatek. To będą odblaski dla klas 0-1. Wcześniejsze klasy mają już te odblaski, bo tak jak mówię, akcja jest prowadzona co roku, także to wszystko by było. Dziękuję. Jakieś pytania?
Dziękuję bardzo, panie komendancie. Czy są pytania?